Dobra wiadomość dla wszystkich, którzy nie mieli okazji obejrzeć w maju opery Verbum Nobile w wykonaniu artystów pod batutą Pawła Adamka. Na specjalne życzenie widzów widowisko będzie powtórzone 15 września w Domu Kultury Mors.
Premiera opery Verbum Nobile w wykonaniu dębickich artystów odbyła się 3 maja i choć kilkakrotnie była powtarzana, nie wszyscy mieli okazję ją obejrzeć. Dlatego Paweł Adamek postanowił jeszcze raz wystawić to dzieło Stanisława Moniuszki.
Obiecałem mieszkańcom wtedy, tym wszystkim, którzy przychodzili do Domu Kultury po zaproszenia i odchodzili z kwitkiem, że jeszcze wznowimy to nasze przedsięwzięcie, to widowisko we wrześniu. I dotrzymujemy słowa, więc 15 września o godzinie 18 w Domu Kultury Mors będzie można obejrzeć jeszcze raz Verbum Nobile. Szczególnie zapraszamy tych, którzy nie zdążyli tej opery obejrzeć z różnych powodów.
Verbum Nobile to kolejna opera, w której odzywają się echa polskiej tradycji szlacheckiej. Akcja umiejscowiona w dworku polskim przywołuje czasy kontuszowe, kiedy stan szlachecki cechował się określonym etosem, na który składała się m.in. tradycja honorowo danego słowa. I tym razem na scenie zobaczymy znanych dobrze dębickiej publiczności solistów: Karolinę Pawulę, Tomasza Furmana, Jana Michalaka, Leopolda Stawarza, Alicję Płonkę, Sylwię Wojnar. Towarzyszyć im będzie Orkiestra Zespołu Szkół Muzycznych w Dębicy, Chór Parafii Matki Bożej Anielskiej w Dębicy, Balet Zespołu Pieśni i Tańca Gryfici. Opera Verbum Nobile została wzbogacona o niecodziennych aktorów, dzieci przedszkolne uczęszczające na co dzień do ochronki sióstr służebniczek Publicznego Przedszkola Integracyjnego w Dębicy. Bezpłatne wejściówki na to widowisko do nabycia w Domu Kultury Mors w Dębicy.